Nie.
Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w tym odcinku pokażę wam, gdzie się znajduje malowniczy zakątek Wąwóz Wspaniałości Góra Kay. Nie mówcie mi, że mam taki niski lot. Dobra, Górę Kay mi już zaliczyło. Lecę po teraz.
Następny masz tutaj wodospad.
Oh my god. Stokiem jadę.
Lecisz.
O, jest przeciwnik obok mnie, ale dobra, minę go. Polecę na kącik, zabiorę furę i furą pojadę.
Nie, po jednym jest tej lanie.
Czemu zawsze te auta mają zużyte niemalże całkowicie paliwo?
Kurde.
I zamiast spierdzie...
Ale to było tak. No.
Zamiast spierdzielać, to się zajął apteczką.
No.
No.
Tak.
<laughs>
Mnie dobił w plecy.
Było łatwiej ona za tego samochodem robić.
A, a jeszcze możesz powiedzieć, dlaczego nie wiedziałem, że tam lecisz.
Co jest? Co się dzieje? Wszyscy na drodze. Okej. Powaliłem Pichou. Pikachu jakiegoś.
Wazzi się zmutował.
Co?
Myślał, że do mnie mówi. A zmutowany był.
Oh my god, co te auta robią?
Ja mam ping straszny teraz. Nie bot zaraz zabije. Zaatakowałem bota przez przypadek.
Bambik. O nie. Tak suwa.
No iskra, zostaw mnie. Nie.
Aha, okej.
No scope albo śmierć.
Chyba źle pojechałem.
Czemu? No musi wyskoczyć.
Dobra, dam radę. Dam radę.
Jezu. Znowu pięć killi.
To jest tutaj.
Na sześciu H P pięć killi.
Oh my god, jak to auto się uszkodziło.
Czemu ja mam taki ping nagle? Co się stało?
To już zalicza? Ja muszę na tyrolkę wjechać jeszcze, czy nie?
dwadzieścia siedem.
Dobra, nie zaliczyło.
Nie, po prostu skoczyć ci zaliczy.
Na, na, na górze zaliczyło.
Zaliczyło, dobra, zjeżdżam. I lecę na ostatnią lokalizację. O, dobrze, strefa siadła mi.
No jest.
Nie ma to jak jechać taksówką przez środek pustyni.
Każdy breksie.
Nie ma to jak driftować w Fortnite.
O nie, to będzie samobójstwo tutaj. Pewno nie przez wodę.
Nie no, mam cały czas pakrosy. Co się stało? Teraz telefonem rzucę.
Już prawie dojechałem.
Wiedziałem, że telefonem rzucę, to by spadł.
No dawaj taksi, dawaj! I lecę jeszcze raz na tę górę. O, jeszcze strzela do mnie jakiś bambik.
To zabić.
I uwaga, jestem na górce. Jest, zaliczyło. Tylko na piechotę. No i to by było na tyle. Jeśli film wam się podobał, nie zapomnijcie o zostawieniu komentarzu pod filmem, lajka oraz suba z dzwonem, aby nie przegapić kolejnych. I zobaczenia w następnych. Hej!